To co, witamy Was kolejny raz, ale tym razem w serii o tym, jak budować firmę na sprzedaż i opowiemy o ważnej rzeczy, gdy macie już misję, wizję, wiecie, dokąd chcecie dążyć, czyli jak stworzyć plan taktyczny.
Tak. Miałeś jeszcze powiedzieć, że wspólników i zespół.
Ach, wspólników i zespół, ważna rzecz, bo samemu to ciężko iść w drogę.
No bo jest, bo jest perspektywy, czyli jakby misja, misja wyznacza cel istnienia firmy, wizja mówi, dokąd zmierzamy, strategia mówi, jak to zamierzamy osiągnąć, plan strategiczny rozkłada to w latach, wspólnicy dają zasoby, ludzie dają gotowość do pracy, no ale teraz trzeba ich do tej pracy zaprząc, żeby mogli pracować, muszą, muszą dostać konkretne wytyczne. Te konkretne wytyczne zawierają się w tak zwanym planie taktycznym, czyli planie, który mówi o tym nie co osiągniemy w rok, tylko co osiągniemy każdego tygodnia.
Tak.
Żeby móc te rzeczy poosiągać, to każde zadanie, które mamy założone, musimy przypisać do konkretnego człowieka.
Tak.
I bardzo ważne jest to, żeby rozkładać to w taki sposób, żeby te zadania pasowały tym ludziom i żeby ludzie pasowali do tych zadań.
Mhm.
Zadania pasują do ludzi wtedy, kiedy ludziom się podobają, a ludzie pasują do zadań, kiedy mają pojęcie, jak wykonać to zadanie. I zwróć uwagę, że to wcale nie jest tożsame.
Tak.
Bo może być tak, że ktoś coś chce, bo to jest dla niego atrakcyjne, pociągające, ale nie ma pojęcia, jak to robić. I w drugą stronę może być tak, że ma kompetencje, żeby to robić, ale jakoś tam się nie garnie, no bo ma na przykład ma, ma alternatywy. Oczywiście wymarzona sytuacja jest taka,
Że ktoś robi to, co lubi.
tak jest, dokładnie. I o tym, jak to dobrać, to, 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 to za kilka kroków. Natomiast na tym etapie najważniejsze jest to, że wszystkie zadania szczegółowe, takie, które wynikają, bo z planu strategicznego wynika to, co się ma wydarzyć w roku, czasami w kwartałach, ale to trzeba sobie rozpisać normalnie na kroki takie, które się rozbijają na tygodniowe działania tak naprawdę.
Mhm.
No i te działania tygodniowe też muszą, muszą mieć przypisane osoby. No jak nie będą miały przypisanych osób, no to nie wydarzą się same.
Oczywiście. No, ktoś musi być odpowiedzialny w ogóle za wykonanie zadania, zaraportowanie go później i tak dalej. A jeśli tego nie mamy zrobionego, to, nie, to, to one będą albo zginą, albo się zapomniemy.
Tak. Ja jestem mistrzem planowania strategicznego, rzeczy, które się nie wydarzają.
No właśnie, a
No bo na etapie, jak już rozrysuję mapę, że te dywizje pójdą tędy, a te dywizje pójdą tędy, to teraz już tylko trzeba poprowadzić te dywizje.
już jesteś znudzony dalej to, ty, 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 tymi rzeczami. Doświadczenie wszelkie zarządcze pokazuje, że każde zadanie powinno mieć swojego project managera danego zadania, nawet jeśli jest malutkie, ktoś musi je zrobić i rozliczyć.
Tak. I tutaj dochodzimy do, jakby do, do drugiego wątku, bo po pierwsze e, trzeba ustalić, kto ma co robić, ale po drugie trzeba ustalić sobie zasady kontroli postępów.
Tak.
E, bo powiedziałeś o takim, e, powiedziałeś o raportach, e, to jest świetne narzędzie. E, nam się bardzo sprawdza, ale to chyba w ogóle powszechnie sprawdzają się cykliczne spotkania zespołu całego, zespolików. Trudno jest zapomnieć, że miałeś coś zrobić, jeżeli co jakiś czas widzisz się z ludźmi i oni pytają, a jak to, o, tam, tamto.
Tak, musisz... Zauważ, że teraz jest taka moda, że mówi się, że duże spotkania zespołu są niepotrzebne, marnowanie czasu, można było wysłać maila, z czym ja się absolutnie nie zgadzam.
Tak.
My mamy spotkania raz w tygodniu, one trwają około dwóch godzin, jest cały zespół, w związku z czym poświęcamy dwadzieścia kilka godzin roboczych zespołu na, na, na spotkanie. I co się wydarza? Transfer wiedzy, yy, sprawdzenie tego, czy się rzeczy wydarzają, yy, informacje o tym, to ja ci pomogę w tym, a ja tobie w tym, bo ludzie zaczynają widzieć szerszą perspektywę, wiemy, co firma robi, jak działa, jakie są otwarte projekty. Nie robiliśmy tego kiedyś, bo też mieliśmy takie poczucie, po co się spotykać, przecież to marnowanie zasobów jest absolutnie odw- odwrotnie. Rozumiem, że gdybyście mieli te spotkania codziennie i poświęcali jedną czwartą dnia na to, żeby robić takie spotkanie, to okej, ale u nas te spotkania, gdzie ludzie muszą zaraportować, co jest do zrobienia. Muszą opowiedzieć o tym, że co się wydarzyło i jeszcze co planują dalej.
Mhm.
Bardzo dobrze to działa, ale tak jak mówisz, to jest jedna z metod kontroli.
Tak, znaczy spotkania cykliczne dają też taką zaletę, że jakby, że rzadziej zdarza się, że ludzie w mozole tygodniami realizują coś, co już jest niepotrzebne.
Tak.
Bo, bo, bo nawet jeżeli nie dostaną wytycznej od kierownictwa, to sami są się w stanie domyśleć, słuchając tego, słuchając tego, co inni raportują o siebie, że być może na przykład, jeżeli oni w mozole przygotowują plan rekrutacji do oddziału w Bydgoszczy, a oddział w Bydgoszczy został skasowany, to być może można już tej rekrutacji tam nie robić.
Tak.
Nie wiem, ale się pytam.
Ja mam takie, mam takie pytanie, przepraszam, czy dalej robimy strategię rekrutacji, bo usłyszałem, że nie, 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 to już można zapomnieć.
No i do tego, do tego się takie spotkania cykliczne też przydają. Natomiast raporty, spotkania cykliczne, pliki online, ja sobie bardzo chwalę.
Tak.
Pliki online, w których widać postępy. Piotr mnie bardzo często rozlicza w ten sposób, zagląda w moje pliki i mówi, jak ci idzie robota.
Ale, ale, no, to, no tak, ale zobacz, nawet żeby wiedzieć, co było, na, to, to nagrywanie filmów dzisiaj. Mamy listę filmów przygotowaną do nagrania. Mamy zaznaczone, co nagraliśmy, kiedy nagraliśmy, wiemy, co robić dalej.
Mhm. Tak.
A nie mieliśmy takiego pliku kiedyś. I było cały czas wymyślanie, co będziemy nagrywać, a co było ostatnio. Teraz wszystko jest w liście.
No i raptem po pięciu latach.
No tak, dotarliśmy do tego, żeby mieć taki plik. Słuchajcie, nauka etapu, ale w ogóle w zadaniach warto mieć takie rzeczy. Co było, co robiliśmy. Ja mam taką, taki zwyczaj przygotowywania raportów przez cały tydzień do przedstawienia na ten nasz wtorek i wiem, co było robione, wiem, co się wydarzyło. <clears throat> I zauważ, że pozostali członkowie zespołu też to podchwytują i zaczynają spisywać to coś, co, co było i co można zaraportować i czym się pochwalić.
Mhm. No bo chcą się pochwalić też. Tak.
Świetnie, jak nam w naszej firmie ludzie chcą się chwalić, że coś zrobili, dla mnie tylko dobrze.
<laughs> Nic, nic na tym nie tracę, żeby, że, że się chwalą tym, że pracę zrobili.
Zgadza się. Oczywiście. Więc drugi krok to ustalenie tych zasad, zasad kontroli postępów. Im więcej mechanizmów, im więcej, im, im więcej metod, oczywiście skutecznie stosowanych, tym lepiej. Natomiast warto jeszcze oczywiście pamiętać, że najlepiej, najlepiej działa zasada od, osoby odpowiedzialnej.
Tak.
No jeżeli jest osoba odpowiedzialna za rozliczenie tego, kto dostał zadanie, prawdopodobieństwo wykonania zadania rośnie wykładniczo. Dobra, no to skoro mamy podzielone zadania i mamy, yy, czy mamy świadomość, że trzeba wszystkie zadania przydzielić i, ma, i wiemy, że trzeba ustalić zasady kontroli, no to pozostaje jeszcze kwestia, no co robić, jeżeli one są notorycznie niewykonywane, te zadania.
Hmm.
Bo to się zdarza.
Każda umowa ma zawarte kary.
Każda umowa ma zawarte kary, natomiast zanim zaczynamy się karać, no to trzeba ustalić, dlaczego ktoś tego zadania nie wykonuje.
Dlaczego się nie udało?
No to...
A, a zobacz, a to jest bardzo fajne, co mówisz, bo kilka razy, kilka, kilkadziesiąt razy mieliśmy taką sytuację, że coś nie jest dostarczone. Był to bardzo często ekspert albo osoba, która ma jeszcze dużo innych rzeczy do zrobienia. Pytamy się, słuchaj, miało być zrobione na tu i tu, czemu tego nie ma? No bo czegoś nie dostałem. Nie było żadnej informacji po drodze, że tego nie ma.
Mhm.
Siedzi i czeka, bo zajmuje się innymi rzeczami. W związku z czym to, czego nie ma, żeby dokończyć, leży odłogiem.
Tak. Tak.
No i na zebraniach nam to właśnie wychodzi, nie?
Tak.
Czekam. Aha, dobrze, to ja to wyślę jutro.
Mhm.
Gdyby nie było tego sprawdzenia, dlaczego on czeka i nie jest zrobione, nie dowiedzieliśmy się, że ktoś inny czegoś nie zrobił i nie dostarczył mu tego.
Tak. To można by się, można by doczekać tak naprawdę końca świata.
Nie?
Nie?
Tak.
No więc, więc jeżeli zadania nie są realizowane mimo tych, mimo tych metod kontrolnych, to, to ta osoba, która odpowiada za kontrolę zadania, musi zweryfikować, czemu zadanie jest wykonywane.
Tak.
Zadanie nie jest zazwyczaj wykonywane z jednego z trzech powodów. Nie ma zasobów, narzędzi, pieniędzy, sprzętu, programów, czegoś, ale nie, nie ma zasobów, czyli nie, nie ma, nie ma metod wykonania, nie ma wiedzy, jak je wykonać, albo nie ma, albo nie ma motywacji.
Mhm.
Czasami więcej niż jednej z tych rzeczy, ale zazwyczaj, zazwyczaj brakuje, brakuje jednej z tych rzeczy. No i no, osoba, która kontroluje, musi sprawdzić, czy uzupełnienie tego brakującego ogniwa jest możliwe, no i jeżeli jest możliwe, czy rozwiązało problem.
Tak.
No i czy, i czy, to, czy wykonawca po usunięciu problemu y, idzie dalej, czy być może problem leży w wykonawcy. No i jeżeli problem leży w wykonawcy, no to trzeba usunąć wykonawcę i go zamienić na kogoś innego. Nie? Tak, znowu to tak, wiesz, brzmi tak oczywiście, nie? Ale to nie jest takie oczywiste, no bo z, z posiadaniem ludzi w organizacji oczywiście wiążą się emocje, no bo ludzie to nie rzeczy i nieważne jak bardzo ktoś jest niekompetentny czy, czy nierobotny, no, może być miły, nie? Czy Przy, przy tych cechach zresztą bardzo często jest. I dlatego, i dlatego nie proponujemy, żeby ścinać głowy od razu, tylko najpierw sprawdzić, czy można tej głowy nie ścinać.
Oczywiście, że tak, a z drugiej strony idziemy mocno w kierunku takich miękkich rzeczy w ogóle, jak nasza rzeczywistość idzie na takie zmiękczanie różnych reakcji, że tu nie wolno zwrócić uwagi, nie wolno powiedzieć, że coś nie działa i tak dalej, ale w firmie chodzi o to, żeby dostarczać efekt, bo dopiero za efekt płacą nam klienci i możemy sprzedawać więcej naszych rzeczy.
Tak.
A do tego jeszcze jest ten element, że jak trzymamy kogoś, kto nie wykonuje swojej pracy notorycznie, to cała reszta zaczyna się zastanawiać, dlaczego, Maćku, my mamy pracować, skoro on dalej zarabia i pracuje, a nie robi swojej pracy.
Tak. Mhm.
Więc to, no niestety, to, że, że w takich, takich obrazkach, że leży zgniłe jabłko i od niego zaczynają gnić inne, to, to, to niestety działa.
Mhm. No mi tak dynia ostatnio zgniła.
Tak? Od innej dyni czy od jabłka?
Tak, od innej dyni. Nie, od jabłka, chyba, kurczę, takiego crossgatunkowego to jeszcze nie widziałem przeskoku. Ale jedna dynia od drugiej się zaraziła i obie zgniły.
No właśnie.
No i, no i teraz mając ustalone kryteria, co robimy, co robimy, gdyby, gdyby zadania nie były wykonywane, no bo mamy wszystko, tak? Ustalamy, ustalamy, co nie działa, jedna z tych trzech rzeczy zazwyczaj nie działa, uzupełniamy braki, jeżeli to pomogło, idziemy dalej, jeżeli nie pomogło, no to wymieniamy wykonawcę. No i teraz powstaje pytanie, jak ten punkt pierwszy, czyli ustalić, kto ma co zrobić, według jakich kryteriów w ogóle go robić i co robić z kolejnymi zadaniami pojawiającymi się, czyli, czyli innymi słowy, jak dobierać ludzi do zadań w tym planie taktycznym. No i tutaj znowu, znowu zobacz, mamy trzy płaszczyzny. Mamy płaszczyznę chęci, kompetencji i obciążenia.
Mhm.
No i znowu ja trochę czasami mam takie poczucie, że mówię oczywistości, ale potem zderzam się, wiesz, zderzam się ze światem i patrzę na firmy naszych klientów, ba, na naszą czasem patrzę i widzę, że te oczywistości, to one są oczywiste, jak o nich myślisz na chłodno, a jak jest, jesteś w młynku działania, tak, no to, to łatwo jest o tym zapomnieć.
A w działaniu jest zupełnie co innego.
Czyli innymi słowy, jeżeli chcesz komuś przydzielić zadanie, to sprawdź, czy umie to zrobić, czy chce to zrobić i czy ma kiedy to zrobić.
Tak. A zauważ, że w zarządzaniu i mamy skłonność do tego, żeby dawać rzeczy ludziom, którzy mają chęci, no bo jak ma chęci, to się nauczy, co może się skończyć wielkim wybuchem.
Tak. Albo, albo nie, tak. Mhm.
Możemy dawać komuś, kto ma kompetencje, ale absolutnie nie chce tego robić. To też się zdarza, chociaż to się zdarza czasem rzadziej, bo no, no są jeszcze inne elementy, o których mówiłem wcześniej, które sprawią, że no, no można skontrolować to wykonanie pracy. Ale obciążenie, zauważcie, że w ogóle jest taki mechanizm, że jeśli są w firmie ludzie, którzy dowożą, dowożą, zawsze dowożą, to jeśli mamy ważne zadanie, to oni je dostaną, ale oni mogą być zawaleni robotą, a ktoś inny, który, który pracuje.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Tak.
ale mniej skutecznie.
Ty płynnie przechodzisz do punktu piątego, czyli zarządzania obciążeniem w ogóle.
A, to przepraszam, bo ja właśnie, właśnie o tym obciążeniu chciałem powiedzieć, bo no, no, no mamy tak, że dajemy rzeczy, które są bardzo ważne ludziom, którzy mają wysoki poziom odpowiedzialności i dostarczania, a oni mogą być w ogóle obłożeni mocno, no bo
Nie? Nie, nie, nie. Bardzo dobrze. To jest mechanizm zaufania kierowniczego.
tak,
Jeżeli trafiasz na kogoś, kto robi to, do czego się zobowiązuje i robi, robi to, na co się umawiacie, to będziesz mieć naturalną tendencję przeciążania takiego człowieka albo ludzi.
tak.
I to zasada Pareto jest nieubłagana. dwadzieścia procent ludzi w organizacjach wykonuje osiemdziesiąt procent zadań. I jeszcze w dodatku jest często tak, że dają radę. Ale jak im chcesz już tam osiemdziesiąt pięć procent zadań dołożyć, to możesz spowodować, że oni to wezmą, bo nie będą burczeć, tylko wezmą, bo chęć będą mieli cały czas, ale albo nie będą dawać rady, albo będą dawać radę kosztem y, jakichś zasobów, których nie widzisz.
Albo odejdą.
Albo odejdą. Ale przy czym odejdą zazwyczaj w zaskakującym momencie, bo będą akumulować to zmęczenie, znużenie.
Tak,
Natomiast wracając trochę, bo, bo jeszcze raz do, do tego, jak dobierać ludzi, ludzi do zadań, bo mamy te trzy, mamy te trzy obszary, nie? Chęci, kompetencje i, i obłożenie. I teraz, jeżeli masz kogoś, kto ma kompetencje i ma czas, ale nie ma chęci, to też nie będziesz miał z niego pociechy.
tak.
No bo jeżeli on będzie mówił, ale ja nie lubię tego robić, ja nie, nie, nie podoba mi się, wiesz, że jest do tego zdolny, wiesz, że mógłby, że, że ma przestrzeń, ale nie chce. Jak nie chce, to nie zrobi, zwłaszcza, yy, zwłaszcza w dzisiejszym czasie, kiedy jednak yy, można powiedzieć o tym, że panuje rynek pracownika, zwłaszcza w usługach. Usługi różnią się od siebie, ale z drugiej strony nie aż tak strasznie, więc jak komuś nie pasuje w jednej firmie, to pójdzie w drugiej, to pójdzie do drugiej.
A, a przebranżowienie się wcale nie jest trudne.
Nie. Nie. Oczywiście, oczywiście no jakby, no jeżeli ktoś jest jak Ferdek Kiepski i mówi, że jakby w Polsce nie ma pracy dla kogoś z jego wykształceniem, bo na przykład nie zmienia swojego profilu pracy po prostu choćby o pół stopnia, no to okej, ale, ale tak naprawdę no, pracownicy mają, mają dużo, dużo w tej chwili do, i raczej wszystko wskazuje na to, że ta sytuacja się będzie pogłębiać. No bo jak sobie popatrzysz na, na prognozy rynku pracy, dużo żeśmy o tym rozmawiali, myśmy o tych Zetach nagrali? Nie, jeszcze nie, no to jeszcze mamy w przygotowaniu taki film o, poko- o, o pokoleniu Z, milenialsach i X-ach i jak oni tam się do siebie mają ilościowo i tak dalej, ale yy, z rynku pracy rocznie schodzi kilkaset tysięcy osób, w sensie z puli.
Nie jeszcze.
Polaków nie ubywa tak szybko, bo trochę dłużej żyjemy, ale rodzi się nas relatywnie mało, a wchodzą na rynek pracy pokolenia, które są o połowę mniejsze niż pokolenia, które schodzą, a Im dalej w las, tym te pokolenia są jeszcze mniejsze.
Mhm.
No i w związku z tym z rynku pracy ubywa, z tego co pamiętam, trzysta tysięcy ludzi, trzysta do trzystu pięćdziesięciu tysięcy ludzi rocznie. Co w połączeniu z faktem, że odnotowujemy wzrost gospodarczy, powoduje, że, ten, że to ssanie na pracownika tylko rośnie, tylko będzie rosło.
Mhm.
Nie? I, i wiesz, i, i ludzie, ludzie siłą rzeczy będą, będą wybierać organizacje, które będą im sprzyjać. I teraz oczywiście są różne metody zarządzania chęcią, nie? Bo można ludzi przecież motywować, domotywować finansowo, można do ich aspiracji przemawiać, na, na różne sposoby można pracować, ale bez chęci nie będzie sukcesu. Tak jak powiedziałeś, sukcesu nie będzie też bez kompetencji.
Tak. Oczywiście. A co więcej, jak ktoś nie ma kompetencji, zabierze się za pewne rzeczy i je zepsuje, to będzie miał więcej szkody niż pożytku.
No i ta trzecia rzecz, właśnie o której zaspoilerowałeś, ale dobrze, bardzo dobrze, że, że zaspoilerowałeś, bo, czyli kwestia obłożenia, bo rzeczywiście jest taki mechanizm, że obciążamy najlepszych ludzi. Ja ciągle Pawła obciążam wszystkim, to się nawet po prostu mówię, Paweł, jest takie zadanie.
To się dzieje.
Zostawiam, patrzę, znikło. Najwyraźniej miał chęci. <laughs> I
To tak jak młodzi ludzie widzą, że jedzenie się materializuje w lodówce.
tak. Wiesz co, pamiętam, że, pamiętam, że w tej poprzedniej firmie pracowaliśmy w sześć osób, ale tam też rozłożenie było bardzo, nie, bardzo nierównomierne. Nie? Ono, ono, ono nie było tam, że tam pięciokrotnie większe, ale, ale było tak, że część ludzi niosła ciężar jeden, a ktoś niósł ciężar trzy.
Mhm. Mhm.
I, i, to, i to ewidentnie widać. To prowadzi, to prowadzi do, do, do sytuacji, z którymi należy sobie radzić właśnie w tym punkcie piątym, który sobie wypisaliśmy, czyli kwestia zarządzania obciążeniem. W planie taktycznym musisz pamiętać o tym, że żeby on był dobrze realizowany, no to ludzie muszą mieć i kompetencje, i chęci, i czas, a najbardziej aktywni, najbardziej ruchliwi ludzie zazwyczaj biorą na siebie trochę więcej pracy niż inni. I teraz nawet jeżeli oni chcą więcej, to musisz pilnować tego, żeby oni nie brali zbyt dużo, bo się przeciążą, przemęczą i gdzieś tam wpadną w kryzysy, będą chcieli odchodzić i tak dalej.
Tak.
Ale nawet jeżeli nie będą, inaczej, bo można powiedzieć tak, że jeżeli jest tak, że nabrałeś sobie pięciu ludzi, ale się okazuje, że masz pracę dla czterech, no to masz do wyboru. Albo rozkładasz tą pracę i tego piątego dociążasz, albo po prostu żegnasz tego piątego, no bo po co ci są ludzie, którzy nie mają roboty?
Mhm. No słuchaj, znamy tą sytuację z ławeczek w software house'ach, które pochłonęły setki tysięcy złotych, a właściciel po czterech miesiącach usłyszał: w twojej firmie nie mam dla mnie rozwoju i odchodzę.
Tak.
No właśnie i, i, i to, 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 to jest fajne, co mówisz. Ławeczka, w zasadzie chciałem powiedzieć tak, że o, jak jeżeli wspólnik jest na ławeczce, to, to jest najmniejszy problem, ale właściwie to zmieniam zdanie, to jest największy problem.
Mhm.
Bo jeżeli bierzesz kogoś na wspólnika i płacisz mu za jego pracę udziałami, czyli oddajesz tak naprawdę kawałek firmy w zamian za coś, co ci jest niepotrzebne, to to jest chyba najgorszy, naj, najgorszy rodzaj sytuacji.
Tak. No, no tak, bo pracownika zawsze możesz zwolnić. No niestety, ale wspólnikiem?
Pracownika zwolnisz, a z odejściem wspólnika i odzyskaniem od niego udziałów może być trudno.
Tak.
Zwłaszcza jeżeli dobrze negocjował na początku i macie dobrą, rzetelną umowę, no to tak naprawdę się okazuje, że wziąłeś, wziąłeś zasób, który ci nie, niekoniecznie jest, e, niekoniecznie jest potrzebny.
No.
No i dlatego oczywiście, dlatego oczywiście w kontekście twojego timeline'u, nie? Twojego, jak będziesz sobie tą firmę układać, to warto zrobić tak, że możliwie szybko po ułożeniu misji, wizji, strategii i planu strategicznego rozpisać sobie ten plan taktyczny, nawet jak jeszcze nie masz wszystkich ludzi i nawet rozpisywać sobie plan taktyczny w taki sposób, że ty już podejrzewasz, że będziesz potrzebować siedmiu aktorów, masz trzech i rozpisujesz to w taki sposób, że tych trzech dociążasz do, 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 do granic możliwości, ale do, do zdrowego rozsądku i dobierasz tyle ludzi, ile ci jest potrzebne.
Dobra, a powiedz mi taką rzecz, bo <clears throat> mnie teraz to zaczęło zastanawiać. W dużej firmie łatwiej jest robić plany, bo już jest działająca struktura, wiemy co ile czasu zajmuje, wiemy czego będziemy potrzebowali, możemy planować na dłużej.
Tak.
W ogóle jest, jest mniejsza zwinność.
Tak.
W małej firmie zadania często wynikają z, z rzeczy, które się nagle pojawiają. Na jak długo warto według Ciebie planować, w ogóle robić takie plany taktyczne?
Wiesz co, wydaje mi się, że plany taktyczne warto robić na rok.
Mhm.
Rzadko to się zdarza. Zazwyczaj jest tak, że plan taktyczny jest na kwartał maksymalnie. No zresztą zobacz, my też mamy wyprzedzenie, tam coś, mamy coś poplanowane do czerwca, tak w miarę szczegółowo, a dalej to jest, znaczy inaczej, projekty, projekty sprzedażowe mamy dalej, w sensie widzimy horyzont projektów nawet do końca roku, ale nasze działania różne, operacyjne, zmieniające firmę, to mamy bardziej, ma, mamy raczej poplanowane na kilka miesięcy do przodu.
Tak.
Nie ma sensu robić planów na lata, tych taktycznych, bo się tak szybko zmienia otoczenie, że realizacja strategii, którą założyliśmy po prostu w nowych, w nowych warunkach może powodować, że ten plan będzie do śmietnika, ale z drugiej strony też nie ma sensu, bo, bo zobacz, to, to co powiedziałeś, im bardziej planujemy to, co robimy, tym rzadziej nas spotykają te, te zadania znikąd, bo zadania, które pojawiają się w wyniku zdarzeń, czyli zmiany warunków, one są ok.
Tak. Mhm.
Natrafiamy na problem, albo, albo się okazuje, że nasze wyobrażenia się weryfikują inaczej z rzeczywistością i, i wtedy robimy zmianę. To jest w porządku. To tak jakby w tym sensie to, to jest, to jest normalne mierzenie się z rzeczywistością. Natomiast do bani jest to, jak idziemy bez planu i nas zaskakują różne rzeczy, które można było przewidzieć i można było zaplanować i teraz jest nagle pożar w burdelu i trzeba rzucać rzeczy, które były ważne, żeby się zająć, żeby się zająć tą rzeczą.
Mhm.
No i, i takie planowanie na kwartał do przodu to w zasadzie powoduje, że, że ta ilość te, tego rodzaju przy, tych przygód, takich właśnie tych, tych zadań znikąd, ona jest, ona jest dużo, dużo, dużo mniejsza. Kurczę, wiesz co, miałem jeszcze jedną myśl, ale uciekła.
Będzie pewnie w kolejnym odcinku. Tematów mamy wiele. Słuchajcie, dziękujemy Wam bardzo. Budujcie firmy na sprzedaż, bo firma zbudowana pod sprzedaż to dobrze działający biznes i nawet jeśli nie myślicie w tej chwili o jej sprzedaży, to firma powinna być ułożona jak firma pod sprzedaż.
Tak.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Jeśli chcecie sprzedać firmę albo budować firmę na sprzedaż, to zapraszamy do sprzedaj firmę kropka com. Do zobaczenia.